Chwała Bogu. Z tego miejsca chcę oddać Bogu chwałę. Także nie patrzcie tutaj na mnie ani na tego, tylko patrzcie na dzieło Boże, które Bóg chce wykonywać przez nas. Chce nas używać. Na takie wspaniałe świadectwo z, z zakładu, tutaj z aresztu śledczego z Gliwicach. Przychodzi tam sześć, czasami cztery, czasami dwie osoby i znalazła się tam osoba, która była bardzo, bardzo religijna. Kiedy spotkanie się przedłużało, to mówi, on już musi wychodzić, bo ma teraz czas godzinki, czy jak to tam się nazywa, że, że modli się, nie? I po czterech spotkaniach, oczywiście tam y, jest to spotkanie na tyle takie, że, że tam się nie mówi o jakichś kościołach, jakiś tego, tylko zwiastuje się Jezusa Chrystusa, tego, który działa na ludzi. I po tym czwartym spotkaniu, ostatnio jak byłem w czwartek, mówi tak, nie wiem, co się ze mną dzieje. Mówi, dwie godziny temu już była żona u mnie na wizycie, na odwiedzinach i powiedziała, że mówi, Piotrze, co się z tobą stało? Ty jesteś jakiś inny. A on mówi, a ja tak siedzę, patrzę, mówi, jaki inny? Mówi, ty jesteś inny. I ja mówię, widzisz, to jest tak, kiedy ja się nawróciłem i przyszedłem następny dzień do pracy, to tak samo mi powiedzieli. Mówię, to działanie Ducha Świętego w tobie powoduje, że ty inaczej wyglądasz. Że ty, że żona widzi coś w ciebie, coś, coś, coś nowego, które nie umie tego nazwać i ty też nie umiesz tego określić. I później takie ciekawe stwierdzenie, mówi to, mówi, żeby się nikt nie obraził. Mówi, teraz to rozumiem, że w tej skrzynce, w tym moim kościele, tam nie ma Jezusa. Bo Jezus jest we mnie. I naprawdę jest to dla mnie zbudowanie i takie, żeby dalej, dalej, dalej głosić tego właśnie Jezusa, żeby wszedł w życie każdego z nas. Dziękuję.